Nazywam się Anita Kijanka i prowadzę firmę, która się nazywa Com Creation. Zajmujemy się organizacją wydarzeń dla kobiet i komunikacją właśnie skierowaną do pań. Generalnie jak tylko się dało wcześniej, tak starałam się zarabiać, z tego względu, że ceniłam sobie niezależność finansową. Z tego co pamiętam, to przede wszystkim na początku zaczynałam pomagając rodzicom, dogadałam się z rodzicami, że pewne rzeczy będę robiła szybciej, sprawniej za pieniądze i potem pomagałam to przecież tak samo sąsiadom, czyli na przykład tak jak moi rodzice mieszkali pod lasem, zbierałam jabłka, zbierałam śliwki, zbierałam wiśnie i potem też to samo robiłam sąsiadom, czyli nie mieli czasu, bo pracowali i ja tak samo im zbierałam jabłka, zrywałam, wszystko przygotowywałam. Później jak troszeczkę się, trochę już byłam starsza, znaczy 12-15 lat zaczęłam już mieć, byłam dobra z języka angielskiego, więc uczyłam angielskiego sąsiadów. Później pomagałam im w odrabianiu różnych lekcji, także raczej z takich korepetycji, drobnych pomoc przy zajęciach szkolnych, to też utrzymywałam się z tego i miałam całkiem solidne kieszonkowe. I tak naprawdę później bardzo mocno weszłam w korepetycje i bardzo dużo korepetycji udzielałam. I chyba pociągnęłam to do 22 roku życia, kiedy zaczęłam już normalną pracę. I dalej jeszcze mi się tam zdarzały jakieś korepetycje, więc ucząc innych zarabiałam pierwsze pieniądze. Na pewno zauważyłam, że biznes to ludzie i że kontakty z ludźmi bardzo mi pomagały zawsze. I jeśli umiem nawiązać relacje z innymi ludźmi, będąc młodą, potem do tego rozwinęłam i skuteczniej oferowałam swoje usługi innym firmom. Dzięki.